To keep one's nose to the grindstone.
Pracować w pocie czoła.
I'm tied up with work.
Mam ręce pełne roboty.
To hit the nail on the head.
Trafić w sedno.
To be like a bull in a china shop.
Jak słoń w składzie porcelany.
To add fuel to the fire.
Dolewać oliwy do ognia.
To cut corners.
Iść na skróty.
To be in a pickle.
Być w tarapatach.
A wolf in sheep's clothing.
Wilk w owczej skórze.
To have one's cake and eat it too.
Zjeść ciastko i mieć ciastko.
We're all in the same boat.
Jedziemy na tym samym wózku.
To spill the tea.
Zdradzić pikantną tajemnicę.
To be on the ball.
Trzymać rękę na pulsie.
To have a skeleton in the closet.
Mieć trupa w szafie.
I'm stuck in a rut.
Utknąłem w martwym punkcie.
To be up a creek without a paddle.
Znaleźć się w nie lada opałach.
To be between a rock and a hard place.
Między młotem a kowadłem.
I feel like just a cog in the machine.
Czuję się jak trybik w maszynie.
I'm working like a dog.
Haruję jak wół.
I'm just pushing paper all day.
Cały dzień tylko przewalam papiery.
I'm spinning a lot of plates right now.
Mam totalne urwanie głowy.
Burning the candle at both ends.
Pracować od świtu do nocy.
I'm tied up in knots.
Mam urwanie głowy.